Cześć, siema, obok mnie Ola i dobrze, że jesteś znowu razem z nami. dwudziestego ósmego stycznia po raz trzydziesty drugi zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Styczniowy finał odbędzie się pod hasłem Tu wszystko gra OK! A tegoroczny temat zbiórki to płuca po pandemii. Zgromadzone środki zostaną przeznaczone na zakup sprzętu medycznego dla oddziałów pulmonologicznych, dla dzieci i uwaga, także dla dorosłych. Również w tym roku możesz nas wspierać tak, jak Ci wygodnie. Pamiętaj, że na Allegro możesz wystawić swoją aukcję, przedmiot bądź usługę. Jak to zrobić? Już spieszymy Wam z pomocą. Pokażemy Wam z Olą, jak łatwo można wystawić aukcję na Allegro. Na moją pierwszą tegoroczną aukcję wystawiam, uwaga, gitarę od zespołu While She Sleeps, przekazaną po występie na festiwalu Poland Rock dwa tysiące dwadzieścia trzy. Gitara absolutnie wyjątkowa, po koncercie zdjęta z szyi frontmana, czyli Seana Longa, przekazana mi prosto do moich własnych rąk, a ja z radością wtedy mogłem powiedzieć, będziemy ją licytowali na trzydziestym drugim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zobaczcie, jak proste jest wystawianie aukcji. Teraz Ola pokaże Wam, jak to zrobić.
Cześć! Żeby wystawić aukcję na trzydziesty drugi finał WOŚP, wejdź na aukcję wosp kropka org kropka p l i kliknij Wystaw aukcję. Zaloguj się na swoje konto na Allegro i wejdź na formularz wystawiania ofert na cel charytatywny. W celu zbiórki zobaczysz trzydziesty drugi finał WOŚP. Wpisz chwytliwy tytuł Twojej oferty i wybierz kategorię. Możesz wybrać jedną z tych kategorii, którą Ci podpowiemy, albo kategorię Wyjątkowe chwile, która dedykowana jest do niestandardowych ofert na cele charytatywne. Dodaj zdjęcia i logo trzydziestego drugiego finału WOŚP. Pamiętaj, nie może to być logo fundacji. Następnie wpisz dokładny opis Twojej oferty. Im dokładniejszy, tym lepiej. Wybierz formę sprzedaży i wpisz cenę wywoławczą. Licytację zawsze zaczynamy od złotówki. Wybierz czas trwania oferty i przejdź do sekcji dostawa i płatność. Możesz skorzystać z wcześniej przygotowanego cennika dostaw albo utworzyć nowy. Następnie wybierz czas wysyłki, czyli ile czasu potrzebujesz na realizację oferty bądź wysłanie przedmiotu do kupującego. Ostatni krok przed nami, czyli wybór warunków oferty. Wybierz warunki zwrotów, a następnie warunki reklamacji. To wszystko. Oferta jest gotowa do wystawienia. Czas licytować.
Sami widzicie, jak sprawnie poszło. Teraz pozostaje już tylko odpowiedzialne licytowanie. Tak więc nie czekaj, wskakuj na Allegro i wystawiaj aukcję. Dzięki wielkie, siema! Do zobaczenia na trzydziestym drugim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.